Toksyczne relacje nie definiują twojej wartości. To twoja reakcja na nie kształtuje twoją siłę. Różnica między tymi, którzy wychodzą z nich silniejsi, a tymi, którzy się poddają, leży w determinacji. Umiejętność rozpoznawania toksycznych zachowań pomaga, ale to konsekwencja w stawianiu granic zwycięża. Każda mała decyzja o priorytetyzowaniu własnego dobra, każdy krok w kierunku samoakceptacji, każda lekcja wyciągnięta z trudnych doświadczeń, wszystko to się sumuje. Nie poddawaj się, nawet gdy wydaje się to niemożliwe. Uwolnienie się od toksycznych wpływów to nie jednorazowy akt, to proces budowany z czasem. Pamiętaj, że zasługujesz na zdrowe, wspierające relacje. Twoja wartość nie zależy od opinii innych. Każdego dnia masz moc, by wybierać siebie i swoje szczęście. Bądź cierpliwy i wytrwały. Lepsze jutro czeka na tych, którzy nie przestają w nie wierzyć.